Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
W poniedziałkowy poranek tak się złożyło, że dzisiaj dużo mówimy o sporcie, także o sporcie amatorskim. W studiu dzisiaj Damian Klos, prezes Częstochowskiego Stowarzyszenia Sportów Amatorskich. Dzień dobry, panie prezesie. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Takie mam pytanie na początek, trochę kontrowersyjne, a trochę z humorem. Czy to prawda, że reprezentanci no, tych szóstek, o których za chwilę będziemy mówili, piłkarskich, ostatnio reprezentują lepszy poziom niż piłkarze Rakowa Częstochowa i Skry?
No nie, no. <laughs> Myślę, że nie pokusiłbym się o takie stwierdzenie absolutnie, ale też jest dobrze. Myślę, że wstydu by sobie na niejednym treningu nie przynieśli.
Mhm. I emocji pewnie tyle, co na meczach ekstraligowych, ekstraklasowych.
Tak, zgodzę się, zgodzę się. Emocji u nas na pewno nie brakuje ani trochę.
Panie prezesie, zanim o Lidze Szóstek będziemy rozmawiali, no to jednak chciałbym, żebyśmy nawiązali do pań, które też w piłkę grają, a konkretnie do pań, które grają w futsal, bo nie wiem, czy państwo wiecie, ale będziemy mieli w Częstochowie przedstawiciela żeńskiego futsalu w Ekstraklasie.
Tak, oczywiście od tego sezonu działa uczelniana drużyna KUAZS UJD Częstochowa. Oczywiście reprezentują dziewczyny Uniwersytet Jana Długosza. I wczoraj z powodzeniem zakończył się dwumecz barażowy z Targowianką Targowisko, w którym dziewczyny awansowały, wywalczyły sobie awans do najwyższej klasy rozgrywek w swoim debiutanckim sezonie. Mam przyjemność pomagać troszeczkę w promocji, powiedzmy, tej drużyny, dlatego warto oglądać, warto śledzić, warto dziewczynom pomagać, bo to jest naprawdę super ekipa myślę, z szansami na fajny wynik.
No i awans w pierwszym sezonie rozgrywkowym to jest rzeczywiście rzecz niebagatelna.
Tak, dziewczyny wygrały najpierw grupę makroregionalną, gdzie też startowały z rywalkami, które są naprawdę dużo mocniej finansowane i mają dużo lepsze zaplecze, a tutaj taka skromna nasza ekipka uczelniana tak naprawdę poradziła sobie doskonale, pokonała też w dwumeczu barażowym zarówno na wyjeździe, jak i u siebie te dziewczynki z Targowiska, więc wielkie, wielkie brawa.
Mhm. Gratulacje rzeczywiście. A zdradzimy troszeczkę, panie prezesie, skład personalny tej drużyny żeńskiej futsalu?
Skład personalny jest oparty na zawodniczkach, oczywiście reprezentujących również studentkach uniwersytetu, ale znajdują się tam też nazwiska doświadczone, na przykład Renia Uchnast czy Stefa Wodarz, Justyna Wójcik, to są zawodniczki, które Tak, Skra Częstochowa, były Gol Częstochowa, więc jest kim grać.
Czyli zawodniczki Skry Częstochowa między innymi, tak. Mhm.
Jest też młody Narybek. Myślę, że jest to ekipa, która, tak powiedziałem, ma szansę naprawdę napsuć krew niejednej drużynie ekstraklasowej.
No powiem, że bardzo się cieszę, gratuluję oczywiście i trenerce, tak? Bo pani...
Trenerka, prezeska, organizatorka, jak zawsze wspominam, człowiek, instytucja Oliwia Pająk tym zarządza, więc to jest jej dziecko, jej dzieło.
Gratulujemy i oczywiście będziemy śledzić z uwagą poczynania już w tej najwyższej klasie rozgrywkowej. No a teraz o panach chciałem, żebyśmy sobie porozmawiali. Za nami 3 tygodnie zmagań w Częstochowskiej Lidze Szóstek, no ale nie mieliśmy okazji rozmawiać jeszcze po rozpoczęciu tego nowego sezonu. To jak to wygląda w tej chwili, ile mamy drużyn i czy poziom rozgrywkowy pana prezesa zadowala?
Jak najbardziej zadowala mnie poziom, przede wszystkim poziom, bo obie ligi, które liczą sobie łącznie 17 zespołów, są bardzo mocne. Trudno wskazać jednoznacznych faworytów, zwłaszcza w drugiej lidze, gdzie naprawdę tam każdy może wygrać z każdym i jak na razie się to sprawdza. Myślę, że wpływ na to miała również udana edycja Mstowskiej Ligi Halowej, o której tutaj rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, tak jest.
Tak, mówiliśmy już. Mhm.
Na tą chwilę, powiedzmy po takim moim krótkim momencie załamania po sezonie jesiennym, jestem w dobrym nastroju. Myślę, że liga w dalszym ciągu się rozwija, jednak to, co robimy przez ten chyba już piąty czy szósty sezon, z kolei powiedzmy po zmianie troszeczkę organizatorów tej ligi, idziemy w dobrym kierunku i na pewno warto to śledzić. Staramy się to eksponować jak tylko się da, bo
Transmisje są między innymi meczów, tak? Na kanale YouTube.
poziom jest coraz wyższy. Na YouTubie jeszcze tego nie transmitujemy, transmitujemy na Facebooku, tak nam jest prościej, mamy też troszkę więcej odbiorców.
Mhm.
2 razy w tygodniu mecze są live z komentarzem, więc nie jest to sucha transmisja, w której nie wiadomo, o co chodzi. Staramy się też przybliżyć sylwetki zawodników i troszeczkę dookoła tego amatorskiego sportu, troszeczkę dookoła różnych wydarzeń dziejących się w ogóle w sporcie, czy też w Częstochowie, więc myślę, że nie ma nudy przez te bite 2 godziny.
Mhm. Dobrze, zanim porozmawiamy o faworytach tegorocznych rozgrywek, to chciałem zapytać generalnie o funkcjonowanie Częstochowskiej Ligi Szóstek, no bo wiadomo, są to drużyny amatorskie, ale osiedlowe przeważnie, panie prezesie, czy są to na przykład też drużyny, nie wiem, szkolne albo ewentualnie drużyny jakichś przyjaciół i czy tylko z Częstochowy?
Mamy drużynę z Politechniki, jest to typowo uczelniana drużyna, sekcja piłkarska Politechniki z nami gra. Próbowaliśmy namówić ekipę z UJD, ale tak naprawdę wszyscy <laughs> zawodnicy, którzy reprezentują kadrę UJD, grają po różnych zespołach w Lidze Szóstek, więc nie ma to sensu. Drużyny w dużej mierze są osiedlowe, bądź nazwałbym to klasyczne, po prostu są to zbieraniny ludzi, którzy grają ze sobą od lat i powiedzmy zamiast spotykać się raz w tygodniu na jakiejś luźnej gierce, to spotykają się dwa razy w tygodniu, raz na luźnej gierce, a raz na grze o punkty.
O punkty.
Tak jest, co troszeczkę inną atmosferę wnosi, troszeczkę inny poziom rywalizacji. Jeśli chodzi o poziom, to są to zawodnicy zarówno z czwartej ligi, jak i z A klasy, B klasy, z okręgówki, więc tutaj mamy dosyć duże zróżnicowanie. Nie mamy też ekipy żadnej stricte spoza Częstochowy, ale co mnie bardzo cieszy, mamy coraz więcej przedstawicieli innych narodowości w naszej lidze.
O, proszę, na przykład?
Na przykład ostatnio dołączyła do nas trójka Hiszpanów z wymiany pracowniczej z firmy Hegelmann. Mamy Włocha, mamy Algierczyka, Marokańczyka. Są oczywiście nasi sąsiedzi z Ukrainy, więc jest kolorowo.
No to rzeczywiście, to różnorodna ta liga na tą chwilę. Co by trzeba było zrobić, gdyby jakieś drużyny ewentualnie chciały się zgłosić do amatorskiej Ligi Szóstek?
Zapraszamy przede wszystkim do śledzenia naszych social mediów, Facebook, strona internetowa, kanał YouTube. Na tą chwilę sezon już trwa, jak redaktor wspomniał, więc zapisy są de facto zamknięte, ale jesteśmy otwarci na to, żeby dobić do tej upragnionej liczby 20 drużyn.
Mhm.
Mamy ich 17, więc jeszcze tak jakby 3 sloty zostały. Też co sezon niestety ktoś nam się zazwyczaj wykrusza, w jego miejsce wskakują inni. Zapraszamy przede wszystkim do kontaktu poprzez Facebooka, do wizyty naszych boisk. Gramy na Ćbowie, na SP52 we wtorki i w środy. W poniedziałki, czwartki, piątki mecz odbywają się na TZN-ie przy ulicy Jasnogórskiej, więc najprościej po prostu podejść, zobaczyć, czym to się je, jak to wygląda i wtedy myśleć o dopisaniu się.
Dobrze. Miałem już o to zapytać kilka razy, kiedy się spotykaliśmy tutaj w studiu. Kto te mecze sędziuje?
A właśnie, mecze sędziują arbitrzy z podokręgu częstochowskiego. Generalnie każdy sędzia u nas ma papiery sędziowskie, poza Oskarem Kubikiem, ale jest to człowiek, który Gra czynnie w piłkę, organizuje też częstochowską Play Arenę, ma bardzo dobrą czutkę do tego, ma pełnię zaufania ze strony wszystkich naszych zawodników. Także no, są tu nazwiska Michała Cybulskiego, Paweł Walotek, Dmitro Podkało, też ukraiński sędzia z dużym doświadczeniem, Leszek Malinowski. To są arbitrzy uznani, powiedzmy, na tym naszym rynku lokalnym.
No właśnie, to bardzo się cieszę, że tak profesjonalnie do tego wszystkiego podchodzicie. Mamy 3 tygodnie grania, panie prezesie, za nami. Czy już są jacyś faworyci do zwycięstwa w tej pierwszej lidze, czyli w tym wyższym stopniu?
No, w pierwszej lidze w dalszym ciągu jest to, powiedzmy, wyścig głównie między dwójką drużyn, rywalizacja między Furnipolem, też dobrze znaną ekipą, która od wielu lat rywalizuje w lidze, oraz młodymi, gniewnymi zawodnikami z klubu sympatyków Whisky. Są to chłopcy bardzo ambitni, bardzo sympatyczni, którzy w zeszłym sezonie właśnie utarli nosa i wygrali tą ligę po raz pierwszy w swojej historii. Także przede wszystkim między nimi jest rywalizacja. Bardzo mocna jest również ekipa animatorów, ekipa Beniaminka, składająca się w dużej mierze z trenerów Akademii Raków. Myślę, że generalnie jest jeszcze Ogień, tak, taka osiedlowa też paczka, bardzo agresywna, charakteryzująca się <laughs> powiedzmy dynamicznym zachowaniem i dynamiczną grą. To są zespoły, które ja bym osobiście typował na pierwszą czwórkę i myślę, że w systemie playoff też tak naprawdę będą decydujące te ostatnie mecze, dyspozycja dnia.
A Damian Klos występuje w jakiejś drużynie, czy nie?
Damian Klos nie występuje w żadnej drużynie. Ja zaczynałem tylko przygodę tutaj jako, powiedzmy, zawodnik czynny ekipy Awizo. Jednak po kilku meczach upokorzeń i parodiowania bramkarza, no, zrezygnowałem z tego. Znaleźliśmy normalnego bramkarza, ja sobie zarządzam tylko powiedzmy, z pleców, z ławki swoją drużyną i tyle mi wystarczy.
Mhm. Dobrze, panie prezesie, to na zakończenie chciałem spytać, że funkcja zobowiązuje, no bo jak panom przedstawiałem tutaj, to powiedziałem, że to jest tak, Damian Klos, prezes Częstochowskiego Stowarzyszenia Sportów Amatorskich, czyli nie tylko tych szóstek, nie tylko tej piłki nożnej, czy jeszcze jakieś sporty dodatkowe ma pan na głowie?
No jest ten futsal, który ruszyliśmy właśnie z Tomkiem Barańskim w zimę.
Mhm.
To jest takie nasze drugie dziecko i na pewno będziemy na 38 tysięcy procent kontynuować tą drogę i na 1000, również na 38 tysięcy procent kolejna edycja Mstowskiej Ligi Halowej się odbędzie. W dalszym ciągu gdzieś mam na horyzoncie siatkarzy z z amatorską ligą siatkówki w Częstochowie, aczkolwiek też natłok obowiązków różnego rodzaju na razie nie pozwala mi troszeczkę rozwinąć się na ten kolejny sport, ale jakbym miał typować, to właśnie tym kolejnym sportem, który będzie z nami zrzeszony, będzie ta siatkówka, bo ona tutaj najprężniej w Częstochowie zdecydowanie działa. Natomiast oczywiście zapraszam do kontaktu, jeśli ktoś ma gotowe struktury, bądź ma pomysł, bądź chciałby, podoba mu się oprawa, powiedzmy, naszych rozgrywek, chciałby zrobić coś podobnego w innej dyscyplinie sportu. Jesteśmy jak najbardziej chętni do współpracy, do nawiązania kontaktu i do tego, żeby ten sport częstowski, żeby ten sport amatorski w Częstochowie coraz silniej zaznaczać, ponieważ no też nie ukrywam, że porównując się do innych miast, do Opola, do Katowic, do Wrocławia, do Warszawy, jest nam dużo trudniej, choćby ze względu na infrastrukturę, której nie ma, też miejskie stawki za obiekty są jakie są. No, nie jest łatwo, ale nie poddajemy się, walczymy dalej.
To życzę powodzenia, panie prezesie, żeby na przykład, no nie wiem, może jeszcze drużyna jakiejś piłki ręcznej, jakaś liga by się znalazła wkrótce. No, proszę myśleć. Bardzo dziękuję za wizytę w studio. Państwa oczywiście zapraszam do śledzenia rozgrywek pierwszej i drugiej ligi szóstek. Kiedy ten czwarty tydzień rozpoczynamy? Dzisiaj?
Dzisiaj jedziemy, w poniedziałki akurat są takie napięte dosyć, bo zazwyczaj mamy 3 mecze w poniedziałek na TZN-ie przy ulicy Jasnogórskiej. Mecze startują od 18:45, także zazwyczaj też ktoś przychodzi sobie popatrzeć, często, tak jak mówiłem, nawet przechodnie zza płotu stają po prostu i oglądają te biedne psy, które <laughs> wyszły z nimi na spacer. No już potem wołają do domu, a ludzie sobie wolą pooglądać zmagania amatorskich piłkarzy.
To życzę też dobrej pogody, bo to są rozgrywki na świeżym powietrzu oczywiście, tak?
Tak, ale nic nas nie powstrzyma. W zeszłym roku był śnieg i był deszcz. Jesteśmy przyzwyczajeni do, mówiąc kolokwialnie, wzięcia na klatę tego wszystkiego, co nam aura przynosi, więc no nie zdarzyło się chyba jeszcze, żeby mecz był odwołany ze względu na pogodę.
Także śledzimy, proszę Państwa, albo na żywo, albo na Facebooku, gdzie można śledzić transmisję z spotkań Częstochowskiej Ligi Szóstek. Bardzo dziękuję. Damian Klos, organizator Częstochowskiej Ligi Szóstek i prezes Częstochowskiego Stowarzyszenia Sportów Amatorskich. Dzisiaj był naszym gościem. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam wszystkich serdecznie.